Bardzo proszę, słuchamy Radio Maryja.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Andrzej z Paryża.
Proszę bardzo, panie Andrzeju.
Doktorze Nowak, dlaczego pan kłamie, że pan jest profesorem? Przecież pan nie jest profesorem. I dlaczego pan nielegalnie handluje swoimi wydawnictwami w kościołach za pomocą swojego syna?
Tak, chwileczkę. Po pierwsze, widzę, że pan, y, pan myli się po prostu, rozmija się pan z prawdą, ponieważ jestem profesorem od wielu lat na uczelni. Jestem, byłem y, na uczelni w Częstochowie, na Wyższej Szkole Pedagogicznej, potem na Akademii imienia y, Jana Długosza, a teraz jestem na, profesorem na uczelni. Mianowanym byłem za każdym razem przez władze uczelni, po, to, to jest ustalane. Po, teraz jestem na Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej. To jest bardzo proste do sprawdzenia. Kłamie pan w tej sytuacji. Natomiast jeszcze nie ma żadnego nielegalnego handlu. Po prostu książki moje, wydawnictwo jest legalne i wydawnictwo, a i cieszy się zainteresowaniem. A propos, wyszły właśnie w tym roku dwie kolejne książki, Żydzi i Polacy wokół sporów i kontrowersji i w obronie wiary, każda po ponad trzysta stron i myślę, że są rzeczowe i dostatecznie przekonywujące.
Szkoda mówić, panie profesorze, ale to widać, jacy prowokatorzy tutaj się odzywają.
Natomiast mówię, yy, nie, nie, prowokator, boję się, że raczej ubeckiego rodowodu, bo tacy są najczęściej prowokatorzy.
No i to... No właśnie, myślę, że tak. I, i, i on tak jest, tak jest z Paryża, jak ja jestem z Pekinu.
Tak, no nie, to się ten...
Także to już szkoda rozmawiać. Proszę bardzo, słuchamy Radia Maryja.
Ale niech się zajmie raczej panem y, maturzystą Bartoszewskim, który jest w bardzo wielu mediach lansowany, a nie napisał ani magisterki, ani doktoratu, ani habilitacji i tak dalej.
O właśnie. Jako profesor, tak.
Jeszcze przypomnę, że jeśli chodzi o mój dorobek książkowy, to jest około pięćdziesięciu publikacji książkowych, no i dalsze, yy, przypomnę jeszcze, z tysiąc sześćset czy siedemset, tysiąc siedemset artykułów. A jeszcze zasmucę tego pana y, prowokatora, że dojdą dalsze kilka książek w tym roku, w tym przypuszczalnie też moja autobiografia.